Strach musi mieć zawsze dobrą oprawę.
Nie możesz mnie torturować!
Jacek Sysiak, ksywa Kajtek, prawa ręka Karbowiaka. Jednak wypłynął.
Stój, policja!
Też mogłeś się przenieść do Cebosia. Marnujesz się, zabójca.
Lubię grzebać w trupach.
Część z nich to osoby publiczne.
I należy im się publiczna egzekucja.
Mają rodziny.
Te zażenane dziewczyny to były sieroty. Weź sobie wolne i nie patrz na mnie lepiej. Jest sobota, jutro niedziela. Wyśpij się.